Jak ja w drugą stronę pobiegłem. Nie no, ekstra. Co za dzban. Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj wyjątkowo pykniemy sobie w gierkę Fall Guys. Nie grałem w to naprawdę bardzo długo. Ostatni raz, kiedy byłem w tej grze, był sezon pierwszy. Teraz, jak możecie zobaczyć, jest sezon piąty, więc zleciało naprawdę mnóstwo czasu. Widzę, że są jakieś nowe tryby gry. Ostatni raz, jak tu byłem, to był tylko jeden, główny. No Teams. Tutaj, z tego co rozumiem, nie będzie teamowych gierek. Więc może to sobie pykniemy. To odznaczę. Bo ja teamowych gierek w Fall Guys nigdy nie lubiłem za bardzo. Było to trochę zbyt R N G, moim zdaniem. No więc zobaczymy, jak mi pójdzie w gierce solowej. Czy ktoś w ogóle w tą jesz- grę jeszcze gra. No i dobra, słuchajcie, mamy pełne lobby. Wydaje mi się, że tam kilka botów będzie. Skyline Stumble. Jakaś mapa, której nie znam. Taka mocno futurystyczna, neonowe kolorki. O, tu nawet jest napisane, że futurystyczna. Obok. Futurystyczne przeszkody. Wyścig do linii mety. No, zobaczymy. Wygląda ciekawie. Kurde. Jakieś barierki. Przez to się da przechodzić, czy co się z tym robi? Jezus. Jak mnie tu dawno nie było, ludzie. Przecież to się zakończy na pierwszej rundzie. Ciach. Dobra, hop, tak się to robiło. Tak się skakało. Okej. Hop. Co jest? O co tu chodzi? Ej! O kurde. Ciężka sprawa. Tutaj się jakoś ten lewituje po tych skokach. Teraz w ogóle nie wyskoczyłem se. Pepega. Jezus, co jest? Hop. Dobra. Pierwsza przeszkoda za nami. Ja nie chcę, żeby mnie to walnęło. Szybko. No nie. Odblokuj się. Au. Wstawaj, mordo! Nie! A, dobra. Eee, nie złapałem się. Ale skam. Szybko! Dobra, jesteśmy. Hop! Dobra, zaorało mnie lekko, ale zdążyliśmy. Hopa. Eee, no, o Jezus. Kuźwa.
No nie wytrzymię zara. Hop. Dobra, to trzeba... Na refleks to jest. Pa. Ciach. Mhm. Dobra, spoko. Myślałem, że to odbi... Aha, to jest przełącznik. Ja myślałem, że to odbija, że to jest taka wyskocznia, wiecie o co chodzi. Hopa. A stąd jak wyjść? Aha. No to zobaczymy się w następnej gierce w takim razie. Dobra, ładuję nas już do kolejnej gierki, a to jest mapa, na której przyjdzie nam grać. Gate Crash. Tą akurat y, kojarzę. Tak, tą mapę znam. Grałem kiedyś na niej. Niejednokrotnie. Ale czy znajomość mapy tutaj wystarczy? Hmm. To było zbędne. Hop! Dobra. Tędy, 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 tędy. Szybko! Zdążyliśmy. Fajnie, fajnie. Hopa, dobra, chcieli mnie przyblokować. Gagatki. Otworzysz to? No. Oni jakieś jumpy tu robią. Ja nie wiem, czy to przyspiesza, czy nie przyspiesza. No i tego momentu nigdy nie lubiłem. Zawsze na tych ściankach przegrywałem, ale dobra, jest kwalifikacja. Nie byliśmy najszybsi, ale udało się. Runda druga przed nami. A następna mapa to takie coś. Skifall. Skacz przez dziury, żeby zdobywać punkty. Mhm. No to... Kurde, wygląda ciężko. Mhm. Ale to... A, piętnaście punktów mamy zdobyć. Okej, spoko. Pewnie im mniejsza, tym więcej punktów. Dupa. Szybko, szybko, szybko. U. Jest, mamy to. Dwa punkty. Dobrze jest. O, super. Jest ekstra. Hop. Nie no, ale ja jestem w to... Kurde. A nie będę mówił nawet jak. <laughs> Dobra, za brązową jest jeden punkt, tylko srebrna. No i z bani jej wyjechałem oczywiście, ale nie trafiłem. Tędy, tędy, tędy. Hu. Nie, znowu mnie znokautowało.
Nie no, ja to nie umiem grać, ludzie. Dawaj, dawaj. Dawaj, ja chcę na piąchę. Hopa. I teraz. No nie, za wcześnie. Za wcześnie zaklikłem. I dupa. Przegraliśmy. Znowu. <laughs> Zagramy sobie jeszcze jedną, ale jak będzie <laughs> tak szło, dramat. Tym razem wziąłem sobie tryb klasyczny, gdzie są gierki teamowe. Może ich nie lubię, nie przepadam za nimi, ale jestem tak gówniany w tę grę, że może jacyś tutaj mili koledzy mnie wykierują i uda się przejść do kolejnych rund. Oczywiście najpierw trzeba się zakwalifikować z tego <laughs> wyścigu solo. Dobra. Lecimy. Nie pchaj się, gościu. No ta piłka. Dobra, udało się. Jazda, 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 jazda. Dawać, dawać, dawać. Hopa. Hopa. No kto mnie przewrócił? Co za pies? Hu. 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 Tego nie było kiedyś, jak grałem. Dobra, jest. Udało nam się. Brama nie zdążyła nam się zamknąć. A niektórych tam pozamiatała. Dobra, dobra. Jest git. Tu jakieś młotki, nie! Szybko, szybko, bo peleton mnie dogonił. Ała! Młotek. Ua! Szybko! Jest! Mamy to. Łatwo, widzowie. Łatwo z nimi w tej pierwszej rundzie. Porobieni tak o, od buta. Co będzie następne? Dawać mi, już się rozgrzałem. Dawać. No. I? I mamy Seesaw, mapa, której najbardziej nienawidziłem. Super. Bo to też jest trochę R N G. Bo te barany skaczą na jedną stronę zawsze i się przeważa wszystko. Te odważniki, wyważniki i inne takie. Czy damy radę? Zaraz się przekonamy. Puszka gotowa do startu. Jeden i rura. Chodź tu. Ha. Dobra, dobra, dobra. O, patrzcie, tu wszyscy na jedną stronę teraz lecą, nie? Ja sobie idę na górę. I wysrany mam na was. No, ciach. Jest checkpoincik. Pięknie. Ale tu jest za dużo ludzi. Halo. Nie. No i dupa. Właśnie o tym mówiłem, że te tuchedy wszystkie łażą po jednej stronie. Tędy idziemy za wilczkiem, on dobrze robi.
O, pingwin jakiś tu się zrespił. Hop. A, ha, ha, ha. Pokonała was. Uch. Pokonała was ta platforma, co? Dobra, przeskakujemy sobie. Huh, ciach. I dupsko. Oczywiście. Jakieś barany tam już biegały, co nie znają praw fizyki. Jednak ja tu poproszę. Szybko! Dobra. Fioletowe, różowe, jak zwał, tak zwał. Łatwiutko. Tylko że dużo osób jest przede mną, nie podoba mi się to. Dobra, tu sobie wbiegamy na luziku. Tędy teraz. Oj. Oj, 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 oj. Puszka, trzymaj się. Dobrze, dobrze, dobrze. Góra, góra, góra. Hop. Tędy. Nie, no i nie zdążyliśmy. Byliśmy drudzy w kolejce, czyli na trzydziestym miejscu de facto. No jest tragedia, ludzie. Jest po prostu tragedia. Spróbujemy sobie jeszcze raz. Ale teraz już naprawdę ostatni. Powiem wam, że z każdą kolejną rundą coraz bardziej uświadamiam sobie, że w tej grze zostały same spocuchy. Tutaj raczej już początkujących graczy ciężko. Ciężko o początkujących graczy, bo gierka się no troszkę zestarzała, że tak powiem. Znaczy ona wygląda dobrze, gra się w nią tak jak kiedyś, ale mocno podupadła i straciła na popularności. Twórcy na pewno nie zrobili wszystkiego, co można było zrobić, żeby tą popularność zatrzymać. Truskawa mi spadła na ryj, ale dobra, biegniemy dalej. Nie ma problemu. O, boruwa! Huh. Dobra, dryblingiem. Hopa. No nie, no co za parówy. Piącha komuś przypierdzieliła i oczywiście we mnie musiał wlecieć. I mnie wywali za mapę. Co za... Uuu. Hop. Dobra, hop. No czemu mi nie skoczył? Co? Jeszcze stąd? No chyba was coś grzeje. Przecież ja nie zdążę w życiu. Ho! No, no i dupa. Ho! Mm. A gdzie ja jestem? To jest koniec? Ta. Jak ja w drugą stronę pobiegłem. Nie no, ekstra.
Co za dzban. Teraz to na pewno nie zdążę. A <laughs> dlaczego miałem kamerę od startu nie w tą stronę ustawioną? Halo. Jak ja ostatni jestem. Jakiś burger se stoi. Chodź, mordo. Dawaj. Hup. trzydzieści osiem. Dwie osoby jeszcze. No właśnie. I dupsko. Dobra. Słuchajcie, dzięki serdeczne za oglądanie. Jeśli chcecie więcej Fall Guysa, to zostawcie komentarz, ale no widzicie sami, forma, forma wybitna nie jest. Dobra. Do następnego, siemanko.